Cześć wszystkim, ja chciałam wam przedstawić moją nową maskotkę kanału. O właśnie, to jest Sara. Właśnie i no, będę maskotką kanału. Nie wiem, postaram się kiedyś tam zrobić intro. Sorry ludzie, że nie robię filmów, ale mam jeden pomysł. Bardzo ciekawy. Więc będę zapraszała. Nie powiem tym, tym teraz tytułu, bo ktoś może zgapić. Za chwilę wam pokażę, która będzie prezentowała, no jakby mnie, drugą mnie. Pokazuję. A oto Kamila z Pet Shop mojej siostry. Nazywa się pobrudzona i oczy takie ten zniszczone. I właśnie dodaje się do tego serialu. Będzie doskonale. Mm. No to nie wiem, chyba tyle. No bo ja właśnie dlatego nie mam czasu, bo jak zwykle szkoła, nie? Muszę czytać głupią lekturę. Najnudniejszą, jaka może być. Nie zgadniecie. Pinokio. Lol. Nudna, głupia bajka. Jakaś taka, nie wiem. Też jestem trochę chora i chciałam właśnie was tylko poinformować o maskotce kanału, o moim serialu. I to taki info mini. Więc tak. <clears throat> Jak się filmik podoba, proszę łapkę w górę. I zapraszam na moje, moje, jeszcze raz moje filmy. No to do zobaczenia.